Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj postaram Wam się wytłumaczyć, powiedzieć, pokazać, jak powinniśmy dbać na wiosnę o nasze trawniki, żeby nie mieć w ogrodu trawy, a ładny trawnik. Co roku powinniśmy wykonywać, pod warunkiem, że trawa jest starsza, nasz trawnik jest starszy niż dwa lata, powinniśmy wykonywać wertykulację. Wertykulację wykonujemy, słuchajcie, możemy wykonywać dwa razy do roku albo raz na wiosnę, a jak dwa razy, to jeszcze możemy wykonać to jesienią, tylko pamiętajmy, że nie później niż do końca września. Na co w kolejnej etapie trzeba zwrócić uwagę, jeżeli chcemy zrobić tą wertykulację i co to jest ta wertykulacja tak naprawdę? Słuchajcie, wertykulatory możecie kupić albo spalinowe, tak jak tutaj mam elektryczne, i na mikroskopijnych naprawdę trawnikach możecie użyć metalowych grabek, czyli takich do wygrabiania liści, i wygrabiamy to. Dlaczego to robimy i, i co to jest wertykulacja? Już mówię. Wertykulator to nic innego, tylko takie, można powiedzieć, elektryczne grabie, które z tych naszych trawników, zrób tutaj zbliżenie, wygrabiają ten cały filc, który się nagromadził z koszenia, które gdzieś tutaj są źdźbła trawy, która już gdzieś tam obumarła. I to wszystko, słuchajcie, ten filc, zobaczcie, ja tutaj specjalnie nie założyłem kosza, żeby Wam pokazać, ile tego wszystkiego jest po jednym tylko przejechaniu przez nasz y, y, trawnik. Ile tego wszystkiego się odkłada. A tak naprawdę, pokaż tam dalej na trawnik, nie wygląda źle po zimie, ale tyle tego filcu zalega. Ten filc zalega, słuchajcie, y, na samym dole, na, na ziemi, która po prostu jest przykryta tym filcem. Przez ten filc trawa jest źle odżywiona. Nawet jeżeli my tutaj ją będziemy nawadniać, będziemy ją odżywiać przez jakieś odżywki, tudzież będziemy dobrze ją nawozić, to i tak nie będzie dobrze wyglądała, bo ten filc to wszystko zatrzymuje. Później mogą nam się pojawić również choroby grzybowe właśnie przez to, czyli to musimy wygrabić i używamy do tego wertykulatora. Jak to robimy? Przede wszystkim trawa musi być sucha i podłoże musi być suche. Dlatego ten filmik jest y, nagrywany w kwietniu. Powinien być na początku kwietnia, marcu. No ale pogody nie, y, nie pozwalały na to. Cały czas padały deszcze, trawnik był mokry, podłoże było mokre. Nigdy nie róbmy, jak jest naprawdę mokre podłoże. Nawet powiem Wam, że powinno się lekko kurzyć, jeżeli my robimy wertykulację. Dlaczego nie robić, jak jest mokre podłoże? Dlatego, że ta trawa, te grabie elektryczne, słuchajcie, powyrywają nam tą trawę i trawnik będzie mega, mega słabo wyglądał i nie wiadomo, czy w tym sezonie, w którym my to zrobimy, on w ogóle dojdzie do siebie, o ile dojdzie, tak? Także pamiętajcie, bardzo ważne jest to, żeby trawnik był suchy w momencie, kiedy robimy tą wertykulację. Przejadę kawałek, żeby Wam jeszcze pokazać, ile tego się tutaj Ile się tutaj tego filcu wydobywa. Także patrzcie chwilkę, pohałasuję. Zobaczcie. Zobaczcie, z tego, z tego kawałka tyle się tutaj tego całego filcu brzydkiego wyciąga. Także trawnik oczywiście po wertykulacji, on w pierwszych dwóch, trzech tygodniach nie będzie wyglądał super, ale będzie wyglądał dużo, dużo lepiej w późniejszym okresie, jak ta roślinka już odbije, zacznie się zagęszczać ta trawa, tak? Na co jeszcze warto zwrócić uwagę przed wertykulacją? Żeby ta trawa w momencie, kiedy wjeżdżamy z wertykulatorem, nie była zbyt wysoka, czyli skoszenie przed. Jeżeli nasza trawa była na tyle niska, że można wjechać, nie trzeba używać kosiarki. Po zwertykulowaniu musimy zobaczyć, jakie jest podłoże. Niektórzy mają na działkach zamiast takiego luźniejszego podłoża mocno zbite. Wtedy dobrze by było zrobić tak zwaną areację, czyli chociażby takie kapcie z gwoździami i nakuwamy. Po prostu pochodzić sobie, podeptać, ponakuwać. Co to daje? To daje, że do korzeni dochodzi tlen, dochodzi powietrze i korzenie w trawie wtedy zupełnie inaczej się zachowują, szybciej się rozrastają, trawa jest napowietrzona, lepiej rośnie. Takie kapcie, słuchajcie, możemy kupić za około dwadzieścia pięć trzydzieści złotych no wszędzie, w marketach nawet budowlanych, w sklepach ogrodniczych, tego typu kapcie. Jeżeli nie chcemy, a mamy widły u siebie, możemy po prostu widłami, tak? Pamiętajcie tylko, w momencie, kiedy robicie wertykulację i areację, żeby uważać na nawadnianie automatyczne, żeby nie uszkodzić zraszaczy, tudzież jak mamy pod trawnikiem położoną siatkę przeciwko kretom, żeby też o tym pamiętać, jeżeli używacie wideł, żeby nie, do, nie za głęboko, żeby nie poprzebijać tej siatki przeciwko kretom, żeby później krety nie przechodziły. No i co? Skończyliśmy wertykulację, skończyliśmy napowietrzanie naszego trawnika. Możemy spokojnie przejść do siania nawozu, ponawozić ją. Jeżeli nie pada, to mocno po nawożeniu zlać ten trawnik, żeby ten nawóz zaczął się rozpuszczać, żeby nie było takiego efektu, że ponawozicie ten trawnik, tra-, po prostu nie będzie deszczu i trawa zostanie wypalona przez, przez ten nawóz. Także pamiętajcie to. Jeszcze taka informacja dla osób, które mają bardzo zbite te trawniki i, i, i wykonują taką po prostu areację. Weźcie sobie, spiaskujcie też ten trawnik. Użyjcie po prostu piasku, przejdźcie z wiadereczkiem piasku i spiaskujcie, zróbcie wtedy tą areację i żeby ten piasek też tą glebę lekko nam rozluźnił. Trawa będzie naprawdę rosła fantastycznie. Czyli areacja, wertykulacja, Nawożenie, podlewanie, trawnik będzie super. Także zachęcam do robienia tego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja idę do pracy. Trzymajcie się. Na razie, cześć.